W jakich kierunkach powinna rozwijać się Stalowa Wola? To jeden z tematów podejmowanych podczas ostatniego śniadania biznesowego. Stalowa Wola ma spore szanse na pozyskanie czterdziestu milionów złotych z funduszy norweskich na rozwój lokalny w ramach konkursu organizowanego przez Ministerstwo Funduszy i Rozwoju Regionalnego. Aby tą szansę wykorzystać, potrzebny jest między innymi dialog z miejscowymi przedsiębiorcami, którzy mogą wskazać konkretne rozwiązania infrastrukturalne, plany rozwoju miasta i swoje potrzeby. Temat ten przybliżył prezydent miasta Lucjusz Nadbereżny wraz z ekspertami Związku Miast Polskich przydzielonymi przez organizatora konkursu.
Jeżeli miasto będzie organizmem zdrowym, żywym, jeżeli będą chcieli tutaj pozostawać młodzi ludzie, to będzie również najlepsza perspektywa rozwoju dla lokalnego biznesu. Bardzo się cieszę z tej wzajemnej świadomości, z tego wsparcia, szczerej rozmowy o problemach, wyzwaniach, przed którymi stoi miasto Stalowa Wola. To naprawdę wielka szansa, przed którym, przed którą stoimy, nie tylko pod względem finansowym tych czterdziestu milionów złotych, które można pozyskać, ale ja mocno wierzę, że ta wspólna praca, podejście projektowe pokaże nam, jak dobrze zarządzać, jak szukać nowych obszarów rozwoju.
Popularny w ostatnich latach etnodesign, czyli inspirowanie się regionalnymi motywami w twórczości, projektowaniu i promocji, a także wykorzystywanie oryginalnej kultury lasowiackiej do tworzenia unikatowej marki, przybliżyli podczas śniadania współpracownicy Miejskiego Domu Kultury. Z kolei o tym, jak budować systemy akustyki wnętrz i dlaczego, by stworzyć zdrowe biuro, poprawić komfort pracy, konieczne jest ograniczanie hałasu, przekonywała stalowowolska firma Aplet. O swoim spektakularnym międzynarodowym sukcesie opowiadały Iwona Kuziora i Magdalena Mazur, które stworzyły nową markę w branży odzieżowej, docenioną przez wiele zagranicznych magazynów, pojawiającą się w ekskluzywnych butikach Tokio, Paryżu i Los Angeles.
Ja bym doradziła wszystkim bazowanie na tym, co znajduje się w sieci. Czyli obserwacja internetu, wszelkie social media, sięganie po więcej przez to, że widzimy teraz więcej przez internet, że można zrobić to lepiej, można to zrobić na styl amerykański, można sobie tutaj zrobić swoją własną, tak w cudzysłowie, Amerykę. Więc ja, ja uważam osobiście, że, że po prostu działania w sieci mogą naprawdę wszelkie marzenia spełnić.
Czy to oznacza, że swój biznes możecie kreować tu w Stalowej Woli?
Oczywiście, oczywiście. Nam do rozwoju naszego biznesu wystarczył tylko telefon i głowa pełna pomysłów, więc z każdego miejsca na świecie ze Stalowej Woli również też można prowadzić biznes.
Podczas śniadania koordynatorki projektu Kobieta i Pieniądze edukowały niezależne i wolne finansowo panie. Mówiono między innymi o tym, jak prowadzić budżet firmowy i domowy, a tym samym rozwijać swoją inteligencję finansową. W ocenie gości śniadania to pozytywna inicjatywa nie tylko integrująca środowisko biznesowe, ale również pomagająca przedyskutować i rozwiązywać wspólne problemy.
Jest bardzo miło i sympatycznie spotkać się z ludźmi biznesu.
Są tutaj ludzie, którzy prezentują i mały biznes, rodzinny biznes i wielki biznes. Jakby problemy, które zostały przedstawione na dzisiejszym spotkaniu, to są nasze wspólne problemy. To są sprawy, które warto nad nimi się zastanowić, warto je przedyskutować. Myślę, że to spotkanie jest bardzo pozytywne i dające dużo do myślenia.
Wszyscy żyjemy na tym terenie i powinniśmy nie tylko wiedzieć na temat swojej branży, ale także na, na tematy, co się dzieje w ogóle w innych dziedzinach, w innych gałęziach przedsiębiorczości.
Śniadanie biznesowe to inicjatywa prezydenta Stalowej Woli. Smaczny i wykwintny poczęstunek sponsorował Hotel Hutnik we współpracy z Okręgową Spółdzielnią Mleczarską i firmą Matias.